Rada Powiatu Włoszczowskiego zainicjowała obchody Narodowego Święta Niepodległości na kilka dni jeszcze przed Świętem Państwowym, bowiem 7 listopada w sali konferencyjnej starostwa odbyła się uroczysta 13. sesja Rady Powiatu poświęcona 101. rocznicy odzyskania niepodległości przez nasz kraj. Spotkanie odbyło się w odświętnie udekorowanej sali konferencyjnej starostwa w kolory bieli i czerwieni. Można było również obejrzeć okolicznościową wystawę zdjęć, które wyeksponowano na sztalugach na czele z portretem marszałka Józefa Piłsudskiego. Przemówienie okolicznościowe wygłosił tradycyjnie przewodniczący Rady Powiatu Włoszczowskiego Zbigniew Matyśkiewicz.
Co najcenniejsze życie dla ojczyzny. Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe, tak jak obecnie. Odpowiedzialność za przyszłość ojczyzny spoczywa w naszych rękach i wymaga wielkoduszności, odwagi i gotowości do wyrzeczeń. Pod biało-czerwonym sztandarem jest miejsce dla każdego z nas.
W posiedzeniu wzięli udział zaproszeni goście, m.in.
Rozdzieliły nasz kraj między sobą i krwawe dojrzało przyniosły upragnione.
włodarze gmin naszego powiatu, kapłani, mieszkańcy, młodzież szkolna. Nie zabrakło również kombatantów. Po części oficjalnej odbyła się uroczysta Akademia Niepodległościowa, którą przygotowała młodzież z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia generała Władysława Sikorskiego we Włoszczowie.
W żadną noc, w żaden świt już nie będzie w nas pokoju.
Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem.
Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Gdy pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos, rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Gdzieś pozostał ognisty dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły.
Za występ zgotowano młodzieży z Sikorskiego owację na stojąco.
Pragnę serdecznie podziękować naszej młodzieży za wspaniale przygotowany program.
Podkreślał przewodniczący Rady Zbigniew Matyśkiewicz. Na zakończenie władze powiatu podziękowały młodzieży i nauczycielom za przygotowany program artystyczny, wręczając im słodkie upominki.
Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam.
Uroczysta sesja Rady Powiatu była pierwszym w tym roku wydarzeniem związanym z obchodami Narodowego Święta Niepodległości w powiecie włoszczowskim.
Dziękuję bardzo.